dotyczący systemów rozpoznania elektronicznego NATO. W dniu katastrofy w rejonie Morza Bałtyckiego miały przebywać samoloty zwiadowcze typu A W A C S, które rejestrowały aktywność lotniczą w regionie. Ich systemy mogły wychwycić sygnały z radarów lotniska w Smoleńsku oraz komunikację radiową pilotów. Takie dane archiwizowane są automatycznie i trafiają do wspólnej bazy sojuszu. Gdyby więc ktoś chciał poznać pełny przebieg tamtego poranka, wystarczyłoby poprosić o te nagrania. Ale oficjalnie nigdy tego nie zrobiono, lub jeśli zrobiono, efekty pozostały tajne. Nie sposób też pominąć kontekstu dyplomatycznego. Polska, będąc w tamtym czasie w trudnej pozycji wobec Rosji, nie mogła sobie pozwolić na otwarty konflikt. Z kolei Stany Zjednoczone prowadziły politykę resetu, próbę normalizacji relacji z Kremlem po latach napięć. Ujawnienie jakichkolwiek danych mogących podważyć wersję rosyjską byłoby ciosem w tę strategię. Z tego powodu decyzja o milczeniu mogła mieć charakter czysto polityczny, nie techniczny. Warto też pamiętać, że w tego rodzaju sytuacjach dane z satelitów